Boże, bo nie gryzą.
No co, stary, jak on tam ledwo leży, ty.
Ci.
No co? Gosia Rosołek cię dojedzie, kolego.
O.
<laughs> Dobra, lecimy, moi drodzy, gramy tylko pistoletami. Cześć Niko w ogóle i cześć widzowie.
Siemano.
Cześć kochany i cześć kochani. Lecimy na mapie Sandstone. Ja jeszcze oglądam trochę zatkam, zostawcie łapkę do góry, oglądajcie do końca, bo to jest w ogóle mecz 9 na 10, żeby rankę zrobić, a my gramy pistoletami. Essa. Nie liczymy maszynowe, czy nie?
Ale co, masz nowy pistolet?
No.
Chyba nie.
No dobra.
A co tam jest ciekawego?
No co, Maka, Kimbo, te sprawy.
O, to liczymy, to liczymy.
No dobra, no. Albo dobra, może zagrajmy tylko w ogóle bez, to?
Ty, Boże, bo nie gryzą.
No co, stary, jak on tam ledwo leży, ty, kolega złoty. Znajduję kolegę.
No kolega jest w szoku, ty. Ci.
No co? Ja to mam skilla, widzowie, słuchajcie, no enemy mógł mieć szczęście, ale skilla się nie kupi. Szczęście może...
Albo maluz.
No ja mam luz, widzę, ja mam luzik. Słuchajcie, ja sobie tutaj zwiększam jasność. Z Niko, moi drodzy, lecimy. W ogóle mamy fajny sprzęcik. Uważam, że naprawdę cudowny sprzęcik, jeśli chodzi oczywiście o to. Fioletowy ekwipuneczek, bardzo ładny po stronie CT. Znaczy po stronie, no tak, po stronie CT, aparty. Lecimy. Leży. Ty, zaraz.
Drugie ty.
Dobra. Nice, Niko, super. Jak ty, stary, żeś go tam złapał za nogawkę?
Ty, no chłopiec patrzył się na mnie i nie wiedział, co zrobić. On się bał strzelać.
Ty, mi się wydaje ogólnie, Niko, że kolega w enemy pomyślał sobie, dobra, to ten Niko. Nie, nie, to ten Marek Szpachelka, tak? Marek Szpachelka. <laughs>
<laughs> Marek Szmachelka.
Ja się zaraz nazwę, widzowie, nie wiem. Małgosia Rosołek.
Skrypt ciała. <laughs>
Co? <laughs> Co? Dobra, szorcik fleszuje.
Biało.
Bomba. Gosia, ten Małgosia, ale Gosia Rosołek, widzowie. Gosia Rosołek wchodzi w akcję. <laughs> Under.
No to mocne wychodź. Ty, oho. Na głowę mu skoczyłem.
Patrz. Dobra, on mnie chyba nie zauważy. Nie powinien.
Przed łapki. Nie wie o tobie.
Sprawdza, sprawdza. Nie, nie skoczył jeszcze.
Idź, idź, idź.
Siema, Byju. <laughs> No siemano. No i jeśli mi nie powiecie, że to było naprawdę, widzowie, no to po prostu inna rzeczywistość, ty, inna rzeczywistość.
Chłop w szoku.
Soft. Nie no, widzowie, jaki sofcik, no. To jest wszystko legalnie, to legalnie tutaj gramy Standoffa, bez żadnych odpałów, wyrzuciliśmy karabin. W ogóle Niko, ja tutaj tak się, ten, zapec...
Ty, co?
Nie, nie no, Marek Szpachelka wyszpachlował twarz enemy, ty. <laughs> Wyrównał. <laughs> Te wgniecenia, które tam były.
Short jest.
Wyszpachlował gościa. Dobra, znajduję go. Nie no, Szpachelka. Słuchaj, Małgosia Rosołek cię dojedzie.
Daj jest taki nick, proszę cię.
<laughs> Dam taki nick, widzowie. Małgosia Rosołek.
Marek Szwachelka i Małgosia Rosołek biorą ślub.
<laughs>
<laughs>
Nie mogę, nie mogę.
Kogo wezmą nazwisko?
<laughs> Albo będzie ten. Gość się spalił prawie. Wow. Jeszcze drugiego weź tam. Wyszpachluj mu. Ten, twarz. 4 litery, widzowie. T, W, A. Nie, 5, sorry, co ja gadam? RZ przecież jest. Jak jednej litery nie policzyłem. Dobra, dawaj Marek Szpachelka. Marek Szpachelka oblicza kąt rzucania cienia. Nie no, przecież to jest kot.
Bomba.
To jest kot. Ja do niego mogę mówić kocie. Dobra, i że to jest odcinek pistoletami, więc moi drodzy, nie można oczywiście.
Kocie szpachelkowy.
Nie, to tylko rosołek. Słuchajcie, ja rosół.
Kot na rost.
<laughs>
Kot na rosół.
Ja rosołek, widzowie, mieszam szpachlą, nie? <laughs>
Awka gra. Świr.
Wiem, świr paleta. Albo szpachla.
Szpachla to zaraz będą zeskrobywać chłopy ze ściany.
No nie, no to stałem, kurde, ale... AWP, jeden może być plecy. Ja nie wiem, co się z nim dzieje.
Kurde.
On ma stary 5 HP.
O kurde.
Dobra, gościu ma 23 HP, żeby ci nie okłamać. Start jest. No daj mu takiego, no daj mu, daj mu, daj mu. No daj mu, no. Odciąłeś mu drogę ucieczki. Ty, daj smoka i defuj. Bo co tam sam dał smoka. Dawaj, dawaj, dawaj teraz.
Jak?
A co ci biało, debil?
Co?
<laughs>
Co to za enemy? Co to za enemy?
On sobie dał sam biało przez tego longa.
<laughs> Dobra, ewidentnie tutaj Gosia Rosołek rozgrzała atmosferę do tego stopnia, że kolega z enemy pomylił łyżkę z fleszem. Został oślepiony. Łyżkę, znaczy flesza wsadził do zupy zamiast łyżki. Znaczy do zupy. Czy rosół to zupa?
No tak.
No to do zupy, no pozdrawiam, no. Ej, aparty, side.
Drugie, dwóch. Side?
Nie, żartowałem.
No co to?
Paka leży. Gosia Rosołek cię dojedzie, kolego.
O.
Nie no, widzę, słuchajcie, z tymi pistoletami na tych rangach to jest ogólnie ranga.
O.
Co ty, szpachlarz? Sam się zabiłeś?
Kurde. Jakieś przyciągło mnie jakoś do tego.
<laughs> No słuchaj, Małgosię Rosołek i Marka Szpachlarza. <laughs> Szpachelkę też musiał coś przyciągnąć. <laughs>
Marek Szpacha, pozdro.
Ty, mam pomysł, w ogóle weźmy może, wyrzućmy te bronie i grajmy tylko granatami, co? I kosą.
Dobra, dawaj.
Dobra. Widzowie, akcja na Bałtyku. Masz smoka i flesza i nejda?
Mhm.
Dobra, to dawaj, lecimy. Aparty? Nejduję. O Jezus Maria.
Nie.
Dobra, czekaj. Fleszuję, a ty nejduj. Dałem smoka na planta. A, side jest pod side'em, pod side'em. Ej, masz pod side'em. O matko jedyna. O, duża ma, pamiętaj o tym. To co łeb ty. Nie no, szpachla, ogarnij się. Lewo. Nie, prawo. To jest swój.
Kurde.
Nie, no widzowie, słuchajcie. Akcja nie do rozgryzienia. No, oprócz tej szpachli, którą miał w ręce Niko. <laughs> Ej, zamiast kosy to szpachla, ty.
Dawaj jeszcze raz spróbujemy.
Dobra, mamy 4000, 2,5. Ale dobra. Jeszcze palaka bym kupił. Dobra, i weź może petkę kup w razie czego.
Dobra.
Ej, mam pomysł. Masz pakę, ja pójdę CT, będę robił szum, a tam polecisz, dobra?
Mhm.
Ale też
Bardziej walić z kosy?
No tak, bez kosy, znaczy z kosy, no. Ja ci powiem, że jest long.
No w sajdzie gra. Za side'em.
Daj flasha side, co?
Dałem już wcześniej.
No lipa trochę, lipa.
Plecy mi idzie chyba.
No co jest? Nie, no i trafiłem go kosą, bo uciekł. <coughs> Nie, żeby trzeba...
Kurde.
Ej, stary, wiesz co? Machnąłem się. Machnąłem się i znowu jak na Dune, pamiętasz?
Mhm.
Dobra, to <laughs> chodź skończymy diglem.
Przypomniała mi się to.
No, ale to było jeszcze gorsze. To był największy fail z kosy, jak kiedykolwiek był w Standoffie.
Oj.
Dobra. Gosia Rosek da radę. Nie no, stary wjechał a mu się nie kończyło aparty. Pros! Wyszedł. Znaczy chciał wyjść. Wylazł. Marek Szpachelka, proszę państwa. Marek Szpachelka. Ej, no dostał petardę w oko normalnie.
O, to są petarda. Soft!
Co? <laughs> Się obudził.
Chłop po 10 rundach się dowiedział, że soft.
Ty, dostałem czempiona, widzowie. I wraca do was, proszę państwa, Gosia Rosołek i Marek Szpachelka. Znowu na Sandstone. Znowu na tej cudownej mapie. No, Marek Szpachelka już tutaj wyszpachlował kolegę.
<laughs> Kolega dostał ze szpachli.
Tak. Czekaj, flashuję. Proszę flash. Wiesz co, okno idzie. Znajduję gościa.
Mam gościowi bombę.
Gość może być na underze. Albo w apartach.
<laughs> Gosia.
Widzimy tylko pistoletami. Jest u mnie? O, leży.
Dobra.
Nie no. Jak on dostał z Genesisa, to mi się wydaje, że za chwilę normalnie wyjdzie, ty. Wyjdzie z samego siebie. Dobra, słuchaj. Graliśmy z Digli, nie graliśmy jeszcze z Beret. Spróbujmy, co?
Dobra.
<coughs> Smacznego rosołku. Pozdrawiam, Marek Szpachelka.
Pozdrawiam Marka Szpachelka.
Marek Szpachelka, no to jest najlepszy kandydat, widzowie, do tego, żeby zostać MVP Sandstone'a. Drugie wejście.
Jadą cię ty.
Nice. <laughs> Ale mają rozwalone ten sensory.
Tego, daję drugiego flesza.
Dawaj, leć tam. On nie wie, co się dzieje, stary.
Pal go ty.
Na underze. No nie! Nice. Brawo, brawo Marek Szpachelka. No widzicie widzowie, ja po prostu biegam, strzelam, Marek Szpachelka robi robotę, no.
Ach, ten Marek.
Aj Marek, takiego nam właśnie trzeba. Dobra, zagramy sobie teraz 5-7. Ogólnie chciałbym zagrać wszystkimi pistoletami. Nie wiem, czy by się dało. Spróbujemy, nie, Niko? Albo...
Pewnie.
Albo dobra, mam już fajny challenge inny. Na kolejny materiał.
Ja też mam fajne.
Jaki?
Powiem ci później.
Dobra. Ej, po głowie. Minus 56.
Nie dawali.
Jeden under i drugie.
Oj. Oj.
Marek. Szpachla się złamała?
Czekaj, bo kurde, nie mogę. <laughs>
<laughs> Co tam z tym słońcem mierzysz ty?
Czekaj,
Uuu.
no właśnie.
Fajny ten palaczek taki.
Taki na bombę.
No. Bomba i do spania, dobra. Był ten, to teraz pora na... W sumie nie Digla. No dobra, na Digla w sumie trudno. Zagramy sobie. Dałbyś mi może boosta longa?
Pewnie? I to czekaj.
Dobra, to dawaj.
Ja nie mogę wykręcić, bo ja na kierownicy.
Chłopdor. Ty, ale tak na kierownicy Standoffa zagrać? Ale byłyby jaja.
<laughs> To jakbyś kogoś zabił, to szacun, nie?
No to dozgonny szacuneczek. Long, aparty. Dobra, minus 50 dostał. Ja już cofam. Stary. Czekaj, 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 stój tak.
Czekaj, ja daję najda, czekaj. Wyskoczył ty, trzy.
Też mu daję najda. Dostałem bombę. Dostałem bombę, stary. Minus 50 side. Dobra, Marek Szpachla, dawaj. Co to on zrobił, ty? Jaki skręt? Ale to jest prosik.
To chłopie, ja grałem w Horizon. 4 sezony.
Nie powiem widzowie, ale Marek Szpachelka mnie każdego dnia coraz bardziej oczywiście tutaj zaskakuje. Marek, jesteś wielki. Jestem twoim fanem.
Dzięki, Gosia.
Gosia Roso... Ja dla ciebie zrobię dobry rosołek, dobra?
Okej.
No i to jest właśnie widzowie ten szacunek, no.
Okay.
Dwustronny.
Szpachlą go zjem.
<laughs> Jak będziesz nakładać rosół szpachlą.
Dwóch tu jest.
<laughs> Dobra, najduję aparty. Nate, under, under.
Apki, oknes.
Chłopie, chłopie.
Dobry palak.
No, tak właśnie miał być, na zaskoczenie, tak, ale wiesz. <laughs> Dobra, nie ma to tamto. Trzeba pokazać nam, jak się gra. Ej, dałbyś mi może boosta od razu w aparty? Na zielonych drzwiach.
Mhm, dawaj.
Dzięki, kumplu. Jesteś wielki. Ale nie większy niż mój rosół.
Nie ma problemu.
Rosołek gość jest najlepszy. Leży bomba. Dobra, mam pomysła. Flashuję. Drugie. Ty jest gościu drugie.
Spoko, spoko.
Ty, ale normalnie chłop ma głowę, ty. Chłop rzucił we mnie flesza, odwrócił się i go zacząłem strzelać i go zabiłem.
To jest świr paleta.
Widzowie, słuchajcie, jeśli nie jesteście takimi świrami, zostawcie łapki do góry i wpadajcie na moje social media.
Daj mi tu najda. Do longa.
No dobra, no.
Tu mi daj.
Dobra, to trzymaj, świr paleta. Mam pomysła. Masz jeszcze palaka. A ja sobie wezmę tego z CT.
No.
Ja se sfleszuję. Poszedł fleszyk side. Dobra.
Ona idzie jest.
Chyba dostali, no. Daj tam palaka. O, short. Short. Minus 3 dostał. Jak on dostał minus 3? Dwóch. <laughs> Chyba się zaczął trochę fajczyć. Ale obrona czasowi, ja nie mogę. Daj do prawej. Marek, Marek. Góra.
Ojej.
Nie no. Marek Szpachelka.
Nie wyrobił.
<laughs> Wiesz co, aktualnie Gosia Rosołek to ci może buty czyścić.
<laughs>
Kierujesz Gosię.
Dawaj Gosia. Dawaj Gosia, boosta mid.
Dobra, a na diglach?
No jak?
Dobra. Ale tamto enemy to było tak kozackie, nic nie ogarniali, nie? <coughs>
A, tamci to oni. Nie, co oni mieli w ogóle za rangi? To chyba jakiś brązowy.
Ja w ogóle... No mi się wydaje, widzowie, że to w ogóle inna świadomość, ty. Ty dałbyś może mi boosta? Dla widzów bym fraga zrobił. Takiego ładnego.
Dawaj. Albo bombę.
Pokaż, na co cię stać.
Ale nie jeden los.
O, matko jedna, mi z 50 dostałem. Long jest.
Trafić nie mogę.
U mnie jest gość. Short. Leży.
No i nice.
Nie no, chłop to się poskładał jak krzesło z Ikei, ty. Dobra. Kupujemy fula.
Na liścia.
<laughs> Na liścia. Wiesz co, <laughs> szkoda liścia, stary.
Chodź, bo sam jeden raz.
Szkoda liścia. Dobra, tam zasmokuję, żeby myśleli.
Teraz na pewno mu wybombisz.
1 na 1.
1v1. <laughs>
Co te?
Dawaj, dawaj, nie, nie. Tu idzie. Traf. Nice.
Jeszcze under. Side. Dobra, nie zostawiam cię, nie zostawiam cię, kolego. Nie zostawiam cię. Jesteś tam? Dobra, on mnie zostawił. Trudno. <laughs> Myślał, że pobiegłem. Ej, flash side, idzie flash.
Gdzie on jest? Dawaj.
Nie wiem, czy flashał w ogóle. Under może być.
Apki chyba.
Wiesz co? Plantuj. Palę apsy. A lipa.
A, to ja smokowałem. No apki jest na pewno.
Wyszedł, no.
Apy wrócił.
Ta aparty. Nice. Brawo, Marek Szpachelka, brawo. Nie no, widzowie, słuchajcie, to jest już...
Dzięki, dzięki.
Ja w ogóle mam taki katar, mogę powiedzieć. Pewnie słuchaj, że jeszcze gadam przez nos. Powoli wracam do zdrowia. Trzymajcie kciuki. Bo na pewno się przyda, trzymaj mój.
To już jaki deagle.
Bo co ty masz, stary? Jakąś infekcję, stary.
Zielony.
Ej, właśnie zagram tekiem, bo jeszcze tekiem nie grałem. No niestety, ale znowu muszę wrócić do złotego. Złotego digla. Short. Short, stary, ty spojrzysz nad reakcją, ty kolego. Ja przebiłem, a gość dopiero co strzelać, ty.
Daj, wchodź, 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 nie bój się, chodź.
Dobra, side. Short jeszcze. Marek. Akimbo, uważaj.
Tu myślałem, że on głowę dostał.
<laughs> No dobra. Ej, mam pomysł, słuchaj. Zrobimy teraz tak. Wjedziemy side, to będzie szybki wjazd i zrobimy to tylko na tekach. Tak jakbyś miał akimbo, tylko że z 18 ammo i tylko po jednej stronie.
Okej.
No to dawaj. To mi się wydaje, że to chyba najbardziej siądzie. Dobra, idzie fleszyk.
Okay. Jadę lanowego, lanowy palak.
No dobra.
Fleszka.
Dobra, lecimy tam, trudno, essa.
Nic nie widzę.
Zetka. Plantuj. Stój, ej, stój tak, stój, stój tak.
Dobra.
O, dobra.
Chłop. No, chłop to jeszcze stary z M-ką wychylał, ty.
Przecież to jest duo nie do pokonania. Marek Szpachelka i Gosia.
Rosołek. <laughs>
Gosia Rosołek.
Nie mogę, widzowie. To jest ogólnie za mocny materiał na YouTube. Dobra, wiesz co? Ja, tak, moi drodzy, jest mi szkoda ich. Dobra, rzucę im nawet broń na site. No dobra, widzowie. Jezus Maria. Trzymaj brońkę, ty. Oddaj. Ty zmienił broń! Jeszcze go za... <laughs> Dobra.
Nie bomby.
Wiesz co najlepsze, że ja rzuciłem broń, oni się rzucili na tak na mięso, a ty ich zabiłeś, ty. <laughs>
Ten gość z longa, jak zobaczył, że broń wyrzuciłem, to chłop jakby strzelił z tego longa.
Nie mogę.
Nitro.
Widzowie, takim pozytywnym akcentem dziękuję wam za odcinek. Trzymajcie się i do usłyszenia. Zawiedziecie suba z dzwonkiem i łapkę do góry. No i hejka.